Dzień dobry Państwu. Rozpoczynamy cykl kolejnych kontroli dotyczących zakupu willi, budynków, nieruchomości za pieniądze z budżetu państwa przez fundacje powiązane z politykami Prawa i Sprawiedliwości. Dzisiaj mogliśmy przeczytać, że takich nieruchomości zostało kupionych co najmniej dwanaście. Są to nieruchomości w różnych miejscach. Jest wśród tych nieruchomości piękna willa z ogrodem w miejscowości wypoczynkowej. Jest willa na Mokotowie, najdroższa za pięć milionów złotych. Teraz rozpoczniemy kontrolę w Ministerstwie Edukacji i Nauki. Będziemy pytali o to, w jaki sposób komisje konkursowe oceniały te wnioski, kto był w komisjach konkursowych i czy minister postępował zgodnie z wytycznymi komisji konkursowych. Będziemy dzisiaj też w Ministerstwie Kultury, ponieważ chcemy zbadać sprawozdania finansowe Fundacji Polska Wielki Projekt. To fundacja, która dostała największą kwotę dotacji. Będziemy sprawdzać, z jakich źródeł ta fundacja utrzymywała się w ciągu ostatnich lat. Mam informację z Polskiej, z Narodowego Instytutu Wolności, że Fundacja Polska Wielki Projekt, oprócz tego, że w tym roku, w ubiegłym roku dostała pięć milionów na budynek, otrzymała z Narodowego Instytutu Wolności milion sześćset tysięcy złotych. Na takie dziwne cele związane z kapitałem, związane z wzmocnieniem instytucji. Będziemy również jutro w Polskim Holdingu Nieruchomości. Chcemy sprawdzić, jak to się stało, że do Polski Holding Nieruchomości sprzedaje willę w cenie niższej niż była wystawiona wcześniej. Jak to się dzieje, że takie wille są właściwie oddawane przez Skarb Państwa za darmo, ponieważ są kupowane za pieniądze Skarbu Państwa, a właścicielem tej willi staje się instytucja, która za pieniądze Skarbu Państwa taką willę dla siebie kupiła.
Proszę Państwa, możemy mówić śmiało, że była kiedyś jedna srebrna, a w tej chwili się robi wiele takich srebrnych, czyli sytuacja, w której do ludzi powiązanych z politykami PiSu trafiają pieniądze na zakup nieruchomości. W warunkach konkursu jest napisane, że minimalny czas trwania projektu, czyli moment, w którym ta nieruchomość musi iść na cele statutowe, to jest pięć lat.
Wiele z tych fundacji zgłosiło właśnie pięcioletni okres trwałości projektu, co oznacza, że po pięciu latach mogą z tą willą, pięknym domem z widokiem na stawy, z mieszkaniem zrobić co chcą. Mogą przeznaczyć na cele komercyjne i utrzymywać się z wynajmu, mogą zamieszkać tam, mogą robić właściwie każdą rzecz. Zaznaczmy jedną rzecz. Jeżeli czytamy te projekty, to przypomina mi się słowa pana ministra Czarnka, że żadnym lewackim organizacjom oni nic nie dadzą. Rzeczywiście widzimy organizacje o jednym profilu, organizacje powiązane z ludźmi szeroko pojętego obozu partii rządzącej. I powiem więcej, dla tych organizacji PiS jest bardzo życzliwy. To, co wiemy już i co chcemy zbadać ostatecznie, to jest kwestia tego, jaki jest okres wykonania tej inwestycji. Okazuje się, że wszystkie organizacje dostają możliwość aneksowania i przedłużenia czasu realizacji zobowiązania. Miało być zrealizowane do roku, do końca roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. Prawdopodobnie wszystkie organizacje sobie przedłużyły to rok, na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Wiemy też, że niektóre z organizacji zmieniły budynek, który miały kupić, czyli obowiązkiem w ramach konkursu było przedstawienie określonej nieruchomości, które zamierzają kupić na działanie fundacji, a teraz okazuje się, że za zgodą ministra można ten budynek zmienić. Jak ustalimy, które, przedstawimy Państwu, w przypadku których fundacji tak się stało, że minister bez problemu zgodził się na zmianę nieruchomości. Jeżeli zwrócimy uwagę na to, że konkurs został ogłoszony w sierpniu zeszłego roku i na złożenie dokumentów był jedynie miesiąc, no to wyobraźmy sobie, że te organizacje, które nie wiedziały o tym, że potem będzie można było coś zmienić, miały duży problem z tym, żeby znaleźć nieruchomość, żeby złożyć dokumenty i żeby być przygotowanym w razie czego do zakupu i poniesieniu dodatkowych kosztów, a wcześniej na przykład zaliczki. Te, które wiedziały, co dostaną, albo miały wręcz porozumienie na przykład z Polskim Holdingiem Nieruchomości, a Fundacja Polska Wielki Projekt wprost pisze, że jest cały czas w kontakcie z firmą, to miały sytuację dużo bardziej wygodną. W związku z tym aneksy, w związku z tym możliwość zmiany budynku, w związku z tym tylko dla swoich, bo nie dla lewackich. To jest przykład, jak uwłaszczane, uwłaszczają się organizacje związane z politykami PiSu na majątku publicznym.
Kiedy popatrzymy na założenia tego konkursu, w ogóle na cały proces związany z konkursem, to widzimy, że przepisy pozwalające ministrowi Czarnkowi na ogłoszenie tego konkursu weszły w życie w maju i był to, była to poprawka poselska do projektu rządowego. W sierpniu został ogłoszony konkurs, a organizacje miały miesiąc na złożenie dokumentów. W warunkach konkursu mieliśmy, Była informacja o tym, że organizacja, składając wniosek o zakup nieruchomości, musi przedstawić akt własności tego, tego budynku, akt własności właściciela tego budynku, żeby było potwierdzone, że może ten budynek od tego właściciela kupić. Proszę mi powiedzieć, kto mógł być przygotowany do tego, żeby w sierpniu, w ciągu miesiąca zdobyć wszystkie dokumenty, przedstawić je komisji konkursowej i skorzystać z dobrodziejstw tego konkursu? To jest pytanie, które sobie zadajemy i na to pytanie, uważam, powinien odpowiedzieć pan minister Czarnek i pan minister Czarnek powi- powinien odpowiedzieć, w jaki sposób ten konkurs był organizowany. Czy rzeczywiście było tak, że organizacje pozarządowe, te wybrane, wiedziały o tym konkursie wcześniej, a na podstawie wniosku e, e, Polskiej, e, Polska Wielki Projekt, Fundacji Polska Wielki Projekt, widać, że ta fundacja była przygotowana do zakupu tego konkretnego budynku. Dlatego też chcemy złożyć wniosek do Najwyższej Izby Kontroli, do, aby Najwyższa Izba Kontroli zbadała ten konkretny projekt, prześwietliła go, ten konkretny konkurs, ale przede wszystkim, żeby zwróciła właśnie uwagę na to, w jaki sposób Fundacja Polska Wielki Projekt i dlaczego mogła pochwalić się budynkiem, który jest budynkiem Skarbu Państwa, budynkiem w zarządzie Polskiego Holdingu Nieruchomości i mogła przed konkursem, czy w trakcie tego konkursu mówić o tym, że właśnie przez wiele dni, tygodni już rozmawiała i wie, że ten budynek jest do sprzedaży.
Proszę Państwa, kiedyś Jarosław Kaczyński podobno powiedział, według książki Agaty Kondzińskiej i Iwony Szpali, gdybyśmy przyjęli założenia czysto moralne, to byśmy nigdy niczego nie mieli. No więc ja mam wrażenie, że te konkursy dokładnie odpowiadają tej filozofii, czyli nie wiemy, czy kwestie są związane z przestrzeganiem prawa, czy nie. To ma zbadać Najwyższa Izba Kontroli. Po to składamy wniosek, żeby zbadała, czy wszystkie procedury zostały dochowane. Wiemy, że na pewno było dużo uznaniowości, na przykład w kwestii aneksów, możliwości zmienienia, budyn- zmienienia budynku, tego wszystkiego, co jest, co jest niemierzalne, co może minister podjąć decyzję lub nie. Natomiast niewątpliwie to wszystko, z czym mieliśmy do czynienia, jest kompletnie niemoralne. Do, mamy do czynienia z sytuacją, w której w Polsce działa bardzo wiele fundacji, które robi naprawdę dużo dobrych rzeczy dla młodzieży i dzieci. Zamiast tego wybierane są często fundacje takie jak Polska Wielki Projekt, które są czysto polityczne, które głównym działaniem to jest Kongres Polska Wielki Projekt, w którym wręcz we wniosku nawet chwalą się, że słynie z tego, że udział biorą premierzy Morawiecki i wzięli Szydło, Że są pełne polityków PiSu. Co więcej, pan Krasnodębski, ponieważ poprzednio już mówiłyśmy o, tej, o tym procederze, odniósł się do naszych zarzutów. Mówi, że on jako fundator, bo przypomnijmy, że pan europoseł Krasnodębski jest fundatorem, nie ma wpływu na działalność fundacji. No niestety, w statucie jest napisane wprost, że powołuje i odwołuje zarząd. Że co więcej, jeżeli nastąpi likwidacja fundacji, to można to przeznaczyć na inne cele. A ta trwałość projektu w przypadku tej fundacji to jest rok dwa tysiące trzydziesty, czyli za siedem lat już będzie można zrobić z nią cokolwiek. Kolejna kwestia. Pan Krasnodębski powołuje się na fakt, że oni po pierwsze, że jakby te, ta, również działają, działają, jeśli chodzi o pole edukacyjne. Ten wniosek jest najsłabiej udokumentowany z wszystkich wniosków. Tam praktycznie działań edukacyjnych nie ma żadnych. Co więcej, pisze, że nie ma Rady Programowej Fundacji, w której jest Krasnodębski, Legutko, Przyłębski, Czaputowicz, Szczerski, Zybertowicz i tak dalej. No tak, po naszej interwencji nagle się okazało, że na stronie zamiast fundacji, Rada Programowa Fundacji, nazwa została zmieniona na Rada Programowa Kongresu Polska Wielki Projekt. Czyli jak widzimy, mamy do czynienia z hachmęceniem, mamy do czynienia z próbą wybielania się i mamy do czynienia z sytuacją, w której w jasny dość sposób dwanaście nieruchomości zostanie nabytych przez dwanaście fundacji, o których Legutko mówi, że na pewno nie są lewackie, a które bardzo często mają powiązania z politykami Prawa i Sprawiedliwości. I co więcej, część z nich wygląda na kompletnie bezprzedmiotowe, jeśli chodzi o cel fundacji. Jest jeszcze jeden rzecz. Tam na przykład cztery i pół miliona dostaje fundacja też powiązana z prawicowymi działaczami, która Megafon, która, która została utworzona w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym w grudniu. Czyli już wygrała konkurs po pół roku, trochę ponad pół roku działania. Mamy do czynienia z sytuacją, w której czasami tą nieruchomością jest atrakcyjny lokal usługowy w nowym apartamentowcu. Mamy do czynienia, kiedy działalność fundacji jest pięćset kilometrów od miejsca, w którym kupują budynek. I najbardziej mi się spodobało, jak wczoraj weszłam na stronę rozstrzygnięcia konkursu, to przeczytałam takie hasło. Naszym celem jest wsparcie takich instytucji, które wspierają edukację, na przykład harcerstwa. Żadne, żaden z tych dwunastu budynków nie trafia do harcerstwa. W ogóle żadnym beneficjentem tych czterdziestu trzech, e, którzy dostali pieniądze, nie jest Związek Harcerstwa Polskiego ani Związek Harcerstwa Rzeczpospolitej. W związku z tym mamy do czynienia z projektem, który zmieniono najpierw prawo, tak żeby móc fundować takie inwestycje, a potem rozstrzygnięto konkurs, tak że dostali no można powiedzieć, sami swoi.
Ja się zastanawiam, jak dzisiaj czują się nauczyciele, którzy zarabiają na poziomie pensji minimalnej, jak czują się rodzice, których dzieci chodzą do przepełnionych szkół, kiedy dowiadują się, że ich dzieci muszą uczyć się na zmiany, a fundacje mogą kupować sobie luksusowe wille i budynki. Dlatego, dlaczego te czterdzieści milionów złotych nie zostało przeznaczonych na cele edukacyjne, na unowocześnienie polskich szkół, na rozgęszczenie polskich szkół, na to, żeby polskie dzieci w polskich szkołach mogły uczyć się lepiej, wygodniej. Dlaczego minister nie zadbał o polskie dzieci, o polskich nauczycieli, a dba o fundacje, które są związane, mówiąc bardzo szeroko, z politykami Prawa i Sprawiedliwości? To są pytania, na które pewnie w Ministerstwie Edukacji nie uzyskamy odpowiedzi, ale to są pytania, które pokazują proceder, jaki w tej chwili w naszym państwie jest y, prowadzony. Uwłaszczanie się na majątku Skarbu Państwa po to, żeby przetrwać, po to, żeby realizować cel polityczny, a nie edukacyjny.
Dziękuję Państwu bardzo. E, Ja jakieś pytania, bo...
Mówicie o wniosku do Najwyższej Izby Kontroli. Kiedy ten wniosek będzie składany?
Tak.
Czy już został złożony?
Nie, będzie w najbliższym... Bo...
Musimy sprawdzić teraz.
Dokładnie, ponieważ idziemy teraz jeszcze na kolejne kontrole. Dzisiaj do Ministerstwa Edukacji, do Ministerstwa Kultury, jutro do Polskiego Holdingu Nieruchomości. W związku z tym w sprawie tego konkursu w najbliższych tygodniach, myślę, że w ciągu dwóch tygodni złożymy wniosek do N I K u. Nie mamy żadnych wątpliwości, że w sytuacji, w której tak dużo decyzji w tej sprawie tego konkursu jest uznaniowych, na przykład to, że wszystkie te organizacje dostały propozycję aneksu przedłużającego możliwość złożenia, znaczy realizacji tego konkursu. Zauważmy jedną rzecz. Dla bardzo wielu organizacji powodem, dla którego zrezygnowały z składania papierów, mogło być to, że nie są w stanie dotrzymać tych terminów, że na przykład nie były w stanie przedstawić adresu konkretnej nieruchomości. Jeżeli teraz się okazuje po czasie, że można zmienić nieruchomość, że można wydłużyć okres realizacji, to zupełnie zmienia zasady gry. I to jest jeden z elementów, które wiemy, że zaszło, natomiast dzisiaj mamy otrzymać dokumenty, które mówią o szczegółach.
Czego się właśnie spodziewacie?
Chcę, znaczy, chcemy przed przygotowaniem wniosku do Najwyższej Izby Kontroli chcemy mieć całościowy obraz tego, co się tak naprawdę działo, działo w Ministerstwie Edukacji.
Co znaleźć w tych dokumentach?
My mniej więcej wiemy, czego możemy się spodziewać, ponieważ tak jak już pani poseł Lubnauer powiedziała, na ostatniej kontroli dowiedzieliśmy się o możliwości aneksowania umów. Chcemy wiedzieć, które konkretnie projekty zostały aneksowane, no bo to oznacza, że organizacja, która starała się o y, Zakup budynku w tym konkursie, była po prostu do tego nieprzygotowana, a ministerstwo umożliwiło jej, jej dalsze prowadzenie sprawy, ale to też jakby ograniczało inne organizacje, które mogły przystąpić, ale przez te terminy nie przystąpiły. Chcemy tutaj ostatnio, na ostatniej kontroli Ministerstwo Edukacji, pracownicy Ministerstwa Edukacji bardzo się opierali. Chcemy poznać komisje konkursowe. Uważamy, że komisje, nazwiska komisji konkursowych powinny być jawne, bo to jest zbyt poważna sprawa, żeby robili ją anonimowi ludzie. Wiemy również, chcemy również sprawdzić protokoły komisji konkursowych i decyzje komisji konkursowych i to, czy decyzje komisji konkursowych są zgodne z decyzjami ministra, ponieważ na ostatniej kontroli usłyszeliśmy, że minister może zmienić decyzję komisji, może podjąć swoją własną decyzję i prawo mu na to pozwala.
Wyniki.
Chcemy to po prostu sprawdzić.
Ja powiem szczerze, że jestem ciekawa głównie jednej rzeczy. Chciałabym zobaczyć w tych protokołach te kryteria, na podstawie których punktowano poszczególne, jak to się stało, że fundacja, która tak mało ma wspólnego z edukacją i która tak słabo uzasadniła swój projekt, dostała największe dofinansowanie z wszystkich organizacji, pięć milionów złotych. Mówię o Fundacji Polska Wielki Projekt, która mimo tego, że więcej czasu poświęciła opisowi jakości nieruchomości, którą chce kupić, niż temu, jakie cele edukacyjne chce realizować, dostała największe dofinansowanie. Ktoś przecież odpowiada za te oceny konkursowe, ktoś odpowiada za to, że ocenił w odpowiedni sposób poszczególne organizacje. Ja bym to chciała zobaczyć.
A po co według pani te nieruchomości tym fundacjom?
Jest to zabezpieczenie na przyszłość, jest to układ taki, w którym, no po co jest Srebrna? Srebrna pozwoliła P C przeżyć najgorsze czasy. E, tak podobnie fundacje, w których, e, można powiedzieć, są szeroko z obozu Prawa i Sprawiedliwości, pozwolą funkcjonować e, wielu działaczom wtedy, kiedy czasy będą e, gorsze.
Po zakończeniu projektu można budynek sprzedać, można wynajmować, można na nim zarabiać.